Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pani Zuzanna Kurtyka jest gościem naszego portalu. Jak co miesiąc, bo dokładnie dwudziestego siódmego lutego rozmawialiśmy ostatni raz. Komentujemy to, co wydarzyło się wokół tragedii smoleńskiej. Pani Zuzanno, pierwsze moje, pierwsza moja prośba o komentarz. dziewiętnastego marca Radosław Sikorski. Rosjanie boją się, że Antoni Macierewicz znajdzie na wraku ślady bomby atomowej. To są słowa, które miał rzekomo powiedzieć jakiś rosyjski dyplomata. Sikorski twierdzi, że irracjonalizm z jednej strony napędza irracjonalizm z drugiej strony i mówi, że nasza prokuratura ogłosiła, że wszystkie czynności związane z wrakiem zakończyła, może zamknąć śledztwo bez wraku i dla nas jest to bardziej pamiątka niż dowód w sprawie.
A czy prawdą jest, że prokuratura wydała takie oświadczenie, że
Ja nic o tym nie wiem.
zakończyła śledztwo odnośnie wraku?
Myślę, że wręcz z tego, co słyszałem po tym komentarzu Sikorskiego, kiedy pytano jednego z przedstawicieli prokuratury, to stwierdził, że takiego oświadczenia nigdy nie było i, i wrak nadal jest dowodem.
No właśnie, ja się, znaczy też się spotkałam z takim oświadczeniem prokuratury. Mało tego, musimy pamiętać, że dochodzenie prokuratury, które prowadzi prokuratura, nie jest zakończeniem całej sprawy, tego śledztwa, bo jeżeli nawet prokuratura zakończy prowadzone przez siebie śledztwo, zaczyna się wtedy proces sądowy i sąd może wystąpić, a na pewno zresztą zostanie zmuszony do wystąpienia o dowód e, podstawowy e, w sprawie, czyli o e, wrak. Także e, nie wiem, skąd czerpie wiedzę pan Sikorski. Ja mam wrażenie, że ten człowiek zachowuje się bardzo niepoważnie. Raczej mam wrażenie, że on sobie po prostu jaja robi. I może nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że pełni funkcję publiczną i to dość wysoką funkcję publiczną. To jest po prostu tego typu zachowanie jest żenujące dla wszystkich, chyba z wyjątkiem jego samego.
Mhm. I tu jest jeszcze jedna wypowiedź w tym samym stylu, bo tak się akurat złożyło. dziewiętnastego marca Kazimierz Marcinkiewicz stwierdził, że Antoni Macierewicz działa na korzyść Rosji i w taki sposób, jakby mógł działać, jakby mógł działać rosyjski agent.
Hmm.
No, następny do kolekcji, jak to można podsumować. Znaczy, smutne jest tylko to, że te, obie te osoby wylansowało i wyhodowało na swoim łonie Prawo i Sprawiedliwość. Bo gdyby takie miernoty wywodziły się z Platformy Obywatelskiej, to jest bardzo ciekawe zjawisko. To nikogo by to nie dziwiło. Myślę, że wszyscy się już przyzwyczaili i to zarówno ci, którzy sprzyjają Platformie, jak i ci, którzy nie sprzyjają Platformie, że z Platformy pochodzą ludzie bez jakiegokolwiek etosu, to etosu pracy, czy etosu moralnego, czy czegoś tam e, ogólnie przyjętego, czy wymaganego od ludzi, e, którzy zajmują się e, działalnością publiczną. Natomiast mimo wszystko jednak gdzieś tam w społeczeństwie tkwi e, jakieś wewnętrzne przekonanie, że ludzie, których firmuje Prawo i Sprawiedliwość, powinni być inni. No to jest, to jest ciekawe zjawisko socjologiczne, bo właściwie dlaczego powinni być inni? Tak czy inaczej, takie oczekiwania są, no i szczególnie jest to bolesnie odczuwane w momencie, kiedy, kiedy akurat ci ludzie z Prawa i Sprawiedliwości okazują się nie inni, tylko tacy sami i tak samo byle jacy, jak, jak i z tej, że drugiej strony. No to, to, to jednak rozczarowywuje. To jednak rozczarowywuje i mimo, że w tym momencie powiedzmy sobie, że potrzebna jest taka chłodna analiza, bo, tak, bo takie osoby zawsze się będą trafiać, bo nie ma opcji, żeby, żeby wychwycić i, i, i rozeznać człowieka wcześniej, bo tak naprawdę wychodzi z człowieka zło, czy tam jego byle jaka niedobra, brzydka natura z reguły w praniu, a wcześniej każdy się chce i pokazuje siebie nader pozytywnych barwach. No to jednak fakt jest faktem, że jeżeli się okazuje, że to, że to ludzie z Prawa i Sprawiedliwości właśnie są tacy, to pozostaje jakieś takie uczucie rozgoryczenia i zawiedzonych nadziei, czy czegoś w tym stylu. Natomiast jeśli chodzi o Platformę, to wszystko wtedy jest okej. To nikt się nie spodziewa cudów. E, wiadomo, że, że no, ludzie, którzy, którzy są w Platformie, to, to jest to jedna wielka nędza i no i tak jest. No akurat tutaj mamy dwie osoby, które niestety um, okazały się, że e, bardzo mało warte, e, e, jak to czas pokazał.
Tak. Teraz mamy dwudziestego marca. Sąd zlecił wznowienie procedur w sprawie organizacji lotów. Chodzi o to, że sąd stołeczny zdecydował o tym, że nastąpi wznowienie <clears throat> śledztwa w tej sprawie i zażalenie w sprawie umorzenia tego śledztwa złożyli Jarosław Kaczyński i Marta Kaczyńska. Natomiast ciekawostką jest to, że śledztwo umorzyła prokuratura okręgowa Warszawa-Praga trzydziestego czerwca ubiegłego roku. I jeszcze jedna informacja, że tutaj rodziny będą miały status pokrzywdzonych w tej sprawie.
No, dobrze się stało, że, że to e, postępowanie zostało podjęte z powrotem. Ja myślę, że prędzej czy później zostałoby, zostałoby podjęte, bo jest tam tyle zaniechań, tyle pesymizmu zgodnych z prawem, tyle takiego pniwisizmu w tym wszystkim i, i po prostu przekroczeń, czy też wykroczeń ewidentnych, jeśli chodzi o urzędników państwowych, że pewnie by prędzej czy później to na tapetę wróciło. Natomiast fakt pozostaje faktem, że stosowana jest taka polityka, polityka taka trochę nękania, to znaczy umarza się śledztwo z nadzieją, że, że, że wszyscy już mają tak serdecznie dość, że nie wrócą do tego tematu, temat nie zostanie podjęty, że ludzie są, myślę tutaj o rodzinach, już wykończeni i, i to jest liczenie na zmęczenie materiału po prostu. Jest to zupełnie nieludzkie, ale właśnie wykorzystywany jest ten mechanizm, że odpuścimy, że już nam się nie będzie chciało, że nikt tego nie zakwestionuje, no jakby nie było, jedna prokuratora, prokuratura to umorzyła. Wydawałoby się, że prokuratura powinna znać prawo, e, powinna wiedzieć, że nie ma podstaw do umorzenia, a, a, a jednak taką decyzję podejmuje. No to jest, to jest taka trochę też forma wskazywania nas na, na, na walkę z wiatrakami i, i próba sił, kto, kto się bardziej uprze, komu taka próba też macania. Czy, czy już odpuszczamy, czy może jeszcze nie. I, i, i to się powtarza, i to się powtarza w każdym aspekcie tego śledztwa.
dość, dość wredne, powiedziałabym, i wyrachowane postępowanie.
Mhm. Jeszcze mam takiego newsa, znaczy dwa. dwudziestego pierwszego marca Sejmowa Komisja Spraw Zagranicznych pozytywnie zaopiniowała kandydaturę Arabskiego na stanowisko ambasadora w Madrycie. I tutaj taka ciekawostka, znaczy dwie rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że Tomasz Arabski na posiedzeniu tej, tej komisji, ja słuchałem w internecie, można odsłuchać fragmenty, razem z Sikorskim twierdzili, że nie było żadnej wojny z Lechem Kaczyńskim, że nie podważał on kompetencji Lecha Kaczyńskiego, ale powiedział też jedną ciekawą rzecz, że zaprzeczył, że żeby organizował wizytę prezydenta w Katyniu i stwierdził, że po katastrofie smoleńskiej nie mówił rodzinom o tym, że nie można będzie otwierać w Polsce trumien.
Mm. Ale no to, to są pewne, co, co do tych wcześniejszych aspektów, to, to, to są dowody, są nagrania. Także postawa, jego postawa w stosunku do prezydenta Lecha Kaczyńskiego została uwieczniona. No. Więc funkcjonuje tutaj zasada kłamstwa w żywe oczy, zasada, według której szkoleni byli agenci bezpieki i jak widać, świetnie się ta zasada ma, bo, bo jak widać można to robić ciągle i, i bezkarnie.
Tak.
I to samo dotyczy opowiadania, że nie mówił rodzinom o zakazie otwierania trumien i tak dalej, i tak dalej. No.
W każdym razie
Tak samo jeśli chodzi o organizację wyjazdu prezydenta.
tak.
No cóż, no, w każdym razie fakt, że, że został mianowany ambasadorem w Hiszpanii, potwierdza tylko znane chyba powszechnie wszystkim porzekadło odnośnie szczurów, które uciekają z okrętu.
No właśnie, bo to jest na razie pozytywne zaopiniowanie tej kandydatury. Jeszcze prawdopodobnie z tego, co słyszałem, musi być podpis prezydenta Komorowskiego, ale to pewnie będzie jakaś formalność.
Tak mi się wydaje, że to jest tylko czysta formalność.
Mhm. I ostatnie, ostatnia sprawa, którą chciałem poruszyć, to jest dwudziestego szóstego marca <clears throat> Naczelny Sąd Administracyjny wydał decyzję, że notatki z rozmów telefonicznych z dwa tysiące dziesiątego roku między premierem Tuskiem a Władimirem Putinem nie zostaną ujawnione. I tutaj y, chciałem przytoczyć, bo dość dużo jest informacji na ten temat w internecie, ale odbyła się konferencja prasowa z premierem Tuskiem, który powiedział, Takie dwie ciekawe rzeczy. Najpierw powiedział, że nie można sobie wyobrazić kraju, w którym wszystkie absolutnie rozmowy prowadzone przez dyplomatów wszystkich szczebli z przywódcami państw włącznie podlegają następnie powszechnej publikacji, ujawnieniu, omówieniu, omówieniu, komentarzom. A to jest uzasadnienie sądu. Natomiast w podobnym duchu wypowiadał się Donald Tusk, ale mnie zainteresowała taka końcówka jego wypowiedzi. On powiedział, że, <clears throat> że bierzmy przykład z dojrzałych demokracji. Czasami czeka się tam pięćdziesiąt, a nawet sto lat, zanim ujawni się tego typu materiały.
No, sama procedura ujawnienia rozmów ewidentnie no, dyplomatycznych, bo to są rozmowy na najwyższym szczeblu państwowym, myślę, że jest, a przynajmniej powinna być dość ściśle określona i nie wyobrażam sobie, żeby mogła być dostępna publicznie. To absolutnie nie są rzeczy, które powinny być ujawniane od tak po prostu na żądanie, zresztą nie wiem czyje żądanie, bo to jest rzecz mi nieznana, kto wystąpił o odtajnienie i upublicznienie tych rozmów.
Już.
Natomiast, natomiast zgadzam się, że część rzeczy jest tajnych i państwo musi funkcjonować w taki sposób, bo inaczej się po prostu rozpada. Co innego, co innego, jeżeli z taką w trakcie trwania sprawy sądowej, z, tak, z, taką, z takim żądaniem występuje na przykład prowadzący postępowanie sąd, to wtedy w ramach postępowania być może jawnego, być może niejawnego, kancelaria czy to prezydenta, czy to premiera ma obowiązek takie informacje odtajnić i sądowi dostarczyć, ale to wcale nie oznacza, że sąd ma obowiązek je upublicznić. I my tutaj musimy jednak zdawać sobie sprawę, że pewne, pewne zasady funkcjonowania państwa no, muszą być przestrzegane, czy nam się to w tym momencie i w tej konkretnej sprawie podoba, czy nie.
Mhm. Ja tylko dodam, że sprawa trafiła do Naczelnego Sądu Administracyjnego na skutek skargi prawnika Piotra Grodeckiego.
Nie, nie, nie kojarzę tego pana, nie wiem, czym się ten pan zajmuje i skąd on się wziął w sprawie, w obrębie śledztwa smoleńskiego, po prostu nie wiem.
Tak. Mhm. Dobrze, Pani Zuzanno, w takim razie bardzo dziękuję. Jeszcze na koniec chciałem tylko powiedzieć, że yy, ponieważ yy, jesteśmy w okresie świątecznym, to chciałem złożyć na ręce Pani yy, najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim spokojnych świąt wielkanocnych.
Dziękuję i, i ja również życzę zdrowych, spokojnych świąt, a przede wszystkim świąt w jakimś, w spędzonych w formie zastanowienia się, skupienia i, i choć chwili na rozmyślanie na temat tego, kim jesteśmy w, w obliczu e, naszego losu, w obliczu e, zmartwychwstania Jezusa Chrystusa.
Dziękuję bardzo, proszę się nie rozłączać. Dobranoc.
Dobranoc.